Badania prenatalne są to badania, które wykonujemy u pacjentek ciężarnych w pierwszym, drugim i trzecim trymestrze ciąży. Dokładnie optymalnie między 11 a 14 tygodniem, między 18 a 22 tygodniem oraz między 28 a 32 tygodniem ciąży. Polegają one na ultrasonograficznej ocenie rozwijającego się płodu czy płodów w przypadku ciąży mnogiej. Ponadto w pierwszym trymestrze ciąży wykonujemy badania biochemiczne. To jest tak zwany test podwójny, czyli oznaczenie stężenia białka PAPP-A oraz wolnej podjednostki beta-HCG, co w połączeniu z oceną ultrasonograficzną pozwala nam na screening i szacowanie ryzyka wystąpienia najczęstszych trisomii. To jest na przykład trisomii chromosomu 21, 18 czy 13. Badania prenatalne są bardzo cennym narzędziem i dostarczają nam bardzo wielu wartościowych informacji, zarówno lekarzom, jak i oczywiście samym pacjentkom. Pozwalają m.in. na wykrywanie wielu wad wrodzonych, patologii łożyska, czy też zaburzeń w zakresie wzrastania płodu, co pozwala nam, lekarzom prowadzącym, pokierować pacjentkę dalej, do dalszej diagnostyki. Na przykład poszerzenie badania o echokardiografię płodową, czyli tak zwane echo serca płodu, czy też oznaczanie wolnego DNA płodowego z krwi matki lub, jeżeli jest taka konieczność i wskazania, pokierowanie pacjentki na badania inwazyjne, takie jak amniopunkcja czy biopsja kosmówki. U pacjentek po wykryciu czy przy podejrzeniu wady wrodzonej u płodu możemy taką pacjentkę objąć skoordynowaną opieką perinatalną, włącznie ze skierowaniem jej na przykład do specjalistycznych ośrodków, które zajmują się terapią wewnątrzmaciczną niektórych wad płodu, jeszcze w trakcie trwania ciąży. Ponadto po takich badaniach pacjentka już może zostać skierowana do porodu, do ośrodków wyższego stopnia referencyjności, głównie z uwagi na noworodka. Dlaczego? Dlatego, że taki noworodek może po porodzie wymagać wielospecjalistycznej opieki czy też terapii już od razu po porodzie. Mało tego, w badaniach prenatalnych mamy jeszcze taką możliwość jak ocenę ryzyka wystąpienia stanu przedrzucawkowego czy też wewnątrzmacicznego ograniczenia wzrastania płodu. Dzięki temu mamy możliwość wdrożenia odpowiedniej profilaktyki, takiej jak na przykład podaż kwasu acetylosalicylowego już od wczesnych etapów ciąży. Dzięki temu możemy uniknąć bądź w znacznym stopniu ograniczyć wystąpienie powikłań, groźnych powikłań, zarówno matczynych, jak i płodowych. Badania prenatalne w pierwszym i drugim trymestrze ciąży są refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
W określonych wskazaniach, to jest u pacjentek na przykład powyżej 35 roku życia, czy też w przypadku występowania wad wrodzonych w rodzinie. Natomiast my, z racji tego, że badania prenatalne niosą za sobą bardzo wiele korzyści, zalecamy wykonanie badań prenatalnych każdej ciężarnej, niezależnie od wieku czy wywiadu rodzinnego.